Dziś pokażę Ci, jak zrobić przepyszne kotlety ziemniaczane z dodatkami. Weź porządną garść boczniaków, ja mam różowe, pokrój w kostkę. Dalej pokrój pół cebuli w kostkę. Na patelnię daj kopiatą łyżkę masła i do tego masła dodaj troszeczkę zwykłego oleju do smażenia. Jak tylko tłuszcz się rozpuści, to dodajemy na patelnię pokrojoną cebulę. Teraz do tej cebuli dodajemy dwie szczypty soli, dzięki temu cebula szybciej zmięknie. No i przez chwileczkę cebulę podduszamy. Do lekko podduszonej cebuli dodajemy teraz pokrojone grzyby. Całość zamieszajcie, jeżeli grzyby szybko wypiją tłuszcz, to dodaj jeszcze troszeczkę masła, żeby się za bardzo nie podpiekły. I teraz tak, dodajemy czarnego pieprzu, dodajemy odrobinę koperku, całość mieszamy i dusimy grzyby przez kilka minut, żeby zmiękły. A potem poczekajcie, żeby grzyby ostygły. W międzyczasie weźcie ugotowane, ubite i ostudzone ziemniaki. Do tych ziemniaków dodajemy posiekaną dobrze kapustę kiszoną i do całości dodajemy ostudzone grzyby z cebulą. Teraz przyprawy. Dodajemy pół łyżeczki soli, czosnek do smaku, czerwoną paprykę do smaku. I całość dokładnie ze sobą mieszamy. Następnie bierzemy dwa całe jajka, dodajemy do całości i znowu wszystko dokładnie mieszamy. Do lekko wymieszanej masy dodajemy teraz 4 kopiate łyżki mąki pszennej. I z powrotem to wszystko dokładnie mieszamy. Możecie mieszać to łyżką na jednolitą masę lub na przykład możecie wymieszać całość dłonią. Konsystencja masy ma być taka lekko klejąca, nie będzie na pewno gładziutka, zaraz to zobaczycie. W międzyczasie przygotujcie sobie bułkę tartą. Bierzemy trochę masy w dłonie, formujemy kotleta i następnie tego kotleta panierujemy w bułce tartej. I tak robimy aż do wykończenia całej tej masy. Tyle wyszło kotletów i teraz tak, na rozgrzanym tłuszczu smażymy kotlety przez kilka minut z jednej i z drugiej strony. I gotowe. Zróbcie te przepyszne kotlety. Można je jeść na ciepło, jak i na zimno. Smacznego!